Господь з вами, Ісу, читання святого Євангелія від Йоана. Коли Ісус об'явився своїм учням і коли снідав з ними, каже Симонові, Симонові Петрові, Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж отці, Той каже йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе, каже йому, паси ягнята моїх. Каже йому знову, вдруге Симоне Йонен, чи ти любиш мене, той каже йому, так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе, каже йому, паси вівці мої. Каже йому втретє, Симоне Йонин, чи ти любиш мене. Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене. І каже йому, Господи, ти відаєш усе, ти знаєш, що люблю тебе. А Ісус йому говорить паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперізувався сам і ходив, куди хотів, коли ж постарієш, простягнеш свої руки, інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому, іди слідом за мною. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra – Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci? Odpowiedział mu – Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego – Paść, baranki moje, i znowu po raz drugi powiedział do Niego, Szymonie, synu Jana, czy miłujesz Mnie? Odparł Mu, Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kochał. Rzekł do Niego, Paściowce moje. Powiedział Mu po raz trzeci, Symonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie? I rzekł do Niego, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do Niego Jezus, pasiołce moje, Zaprawdę, zaprawdę, powiadam ci, gdy byleś młodszy, opasywale się sami chodziłeś, gdzie chciałeś. Ale jak ty się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opaszy i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział aby zaznaczyć, jaką śmiercią mówię, helbi Boga. A powiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Słowo gospodnie, Wysokoprawosławiecznej Nuncie Apostolskiej w Izwaldece. Wysokoprawosławiecznej Oczarszej Epyskope Mieczysławę. Drugim z Piłpraty i Epyskopy katolickiej Cerkwy w Ukrainie. drugi Epyskope Krzysztofę, jaki był z Polski, jaki był tu także do wielu roku Kamień Spodliskich diecezji drugi brata, episkopy Teodory, Mukaciewskiej Diocesi Rakokatowickiej. Drugiej oczy episkopy Andrii, jaki przedstawia się w Boże Niszło-Światosława i wsi władyki ukraińskiej cerkwy, swoje duchowęstwo. Drugiej oczy episkopy Symeone Wiennickiej i wsi prawosławni, wierni prawosławni Cerkwy Ukrainy, drogi braty, swieszczenniki, monachy, monachyni, drogi przedstawniki władzy, diakony, sygnarysty, wsi, wsi, kto się zbierał, wsi gości, połomniki, niechaj Gospódź obdaruje nas wszystkich myrą. Nasza Cerkwa w przeżywa nowy etap historii, i my co osobowo to tutaj w kamienicy podzielskim. To słowo, jakie zaraz pozwłuczało z jewany Vidiana, w no duże konkretną, widzę je ingresu, jaki zaraz my przeżywajmy, jaki dla mnie jest tym początkiem służenia w Kamień Spodziewskiej diecezji. Tak jak my czuły w Ewangelii w czy że po śniadaniu Jezus spotyka swoich apostołów i zaczyna się w dialog. poczatok, Ten początek, ten początek dzisiaj także jest częścią naszego życia. Baczymy, że własne tam na tym początku Jezus pyta Ucznif, a osobowo Simona Petra. Simone Jonen, czy lubisz ty mnie bardziej niż ojciec? My przeżywamy 34 roki niezależności Ukrainy. Dzisiaj możemy skazać, że nasza kraina nie tylko jest zraniona w następek rosyjskiej agresji, jaka przyszła na naszą ziemię i wbywa nas w naszych domówkach. Nie tylko przez korupcję, socjalną niesprawiedliwość, złożywanie władzy, której my świadkami. Ale na samym początku, my musimy powiedzieć, że nasze społeczeństwo dzisiaj przeżywa największe zranienia przez grzech. I to jest główną przyczyna Przez grzech. Na pewno zaraz każdy biskup w swojej diecezji na swojemu służeniu je, jakim czynom ma sugodni stylować te rany, jakie baczyć, jakie je w naszym narodzie w Ukrainie, jak сьогодні zaradzić tym trudnościom, jakimi сьогодні przeżywamy. Święty Jan Pawł II, kiedy w 1979 roku 2 czerwca przybył do swojej ojczyzny w Warszawie, skazał takie słowa z 104 psałmu. Niechaj zjde duch Twój i, od, i widnowić obłycza zemli, ci jej zemli. Duma że wśród my tak samo patrzymy, że jedynym sposobem, żeby widnowyty, żeby likować, żeby pomóc, żeby podtrzymać, żeby z znać w rękach Bożym, co jest przede wszystkim wyłyka lubów i choczu skazałysz, że też, co je takim pierwszym zawodnieniem Kamien Słupielski Kamien Słupielski Diakonii, co też, co by buty z w rękach Bożych, buty z lubowi i myru. i co dużo zaraz potrzebne nam i tutaj, w Kamien Słupielski Diakonii ci lubowi bo ona tu jest prysłtnia ona jest tutaj wychowana pokoleniami. Tutaj na sprawdzi lud, który ją żywe wyłyki jedności i miłości. Wystarczy tylko przysłuchać się, pobyć, i odczuć się to ciepło i tę miłość. Dlatego ten zakłyk, jaki Pan stawia dzisiaj przez Simona Petra, wina naprawdę tutaj jest realizowany i będzie realizowany żcoby w samec przez HOSPODNIJĄ LOBOW zlikowaty wszysz ranny, jaki siłodnie przeżywaje nasze społeczeństwo w Ukrainie. I znowu, czytajmy wiewan gwiezdiana, w drugie nasz HOSPODZ PYTAJE Simon, SIMONA PETRA, SIMONA JONEN, CZY LUBISZ mnie? Nasza cerkwa podczas czas radiańskiego rabstwa, tak trzeba go nazywać, przeżyła duże bahato strażdania. osoby wy myran, święczenyk i bo Majmo duży dużo w których je i a ale jakich znamy, praktycznie w każdym wsi, w każdej miejscowości, w każdej parafii je ludzie, którzy i się niesamowitą heroichnistyu wiry i za to strażdały za to, że przyznawałeś do Gospoda. Na pewno trzeba dzisiaj zadać w osobowy sposób słuchu Bożego Jana Olszańskiego, który był osobistym znarzeniem tutaj, dla tej diecezji. Ojca Władysława Wanaksa, ojca Antonia Chumińskiego, ojca Martiana Darzyckiego i ojca Bronisława Mireckiego. Na pewno można byłoby jeszcze dużo preliczać, ale to są te osoby, przez których Bóg w swój czas działał bardzo konkretno i załyszył w tej diecezji niesamowity dar. Jest tu wiczucia głębokiej duchowności, jest tu wiczucia charyzmatyczności Cerkwy, jest tu osobowy dar w tej diecezji Podilski, dar wspólnoty i to відчуwaję się czy w małych sełach, czy w dużych miastach, czy w większych, czy w mniejszych parafiach można skazać, że kamień spodielska diecezja jest taką skarbniczką wiary i tradycji, jaka na każdym krociy założyła swoje znamienia. Także kamień spodielska diecezja tą, jaka dała życia i odesko-sęfieropolskiej diecezji, i charkiewsko zaporijski diecezji. własne z widzy życia wyszło i dzisiaj ci diecezji żyją swoim samostalnym życiem. I to jest odpowiedź na tej drugi zakłód Gospoda. Czy Ty lubisz mnie? Dzisiaj możemy powiedzieć z wielką poszaną i powagą, że tutaj w kamieniu spodziewskim diecezji jest duże, wielkie wyczucie odpowiedzialności za Cerkwę, Ja wyczuwamy nawet zaraz, w ostatnich dni, tygodniach przygotowania do dzisiejszej podziemi, niesamowite dobro pracowitość, widoczność, żartownictwo. Zwyczajnych ludzi, świętej i Bogu i to jest naprawdę duże świadectwo głębokiej wiary. To jest dar. Dla mnie osobisto to jest wielka radość, że może być tu, że mogę służyć w takiej diecezji, że w takiej diecezji je ludzie z takim wielkim, kochającym sercem. I w trzecie. Jezus pyta: Symone, Jonen, czy lubysz mnie? І засмутився Петро, що утретє його Господь питає, той каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що тебе люблю. Браті і сестри, напевно, це третє питання воно відноситься до такого дуже глибокого, особистого переживання віри. І тут приходить мені на думку. świętej pamięci o te dziępcy Niemiec, Niemiec, jaki służył tut, że jego ciało spoczywaje w tej katedrze, tak jak i słuchy Bożego Jana Olszańskiego. celudyna, jaka miała nieumowno głęboki świat, jaka przesławała mądrość, ale dużo, думаю, że już jest cieje taka tego własne bogactwa indywidualnej duchowności, jaka tutaj bardzo konkretnie wyraża Це є чисельні покликання в нашій дієцезі, які служать не тільки тут, сьогодні і в багатьох місцях в Україні і поза і межами є наші священники, є богопосвячені особи, є миряни, які служать, які повністю віддані. Тому, що Господь від них очікує. Господь сьогодні ставить перед нами. Переді мною, перед кожним і кожною з нас, завдання, щоб відповісти на ці питання, які ми чуємо в Івані від в Івана. Орген пише, що свята людина, свідома яким даром і щедротом є обдарована від Господа, прагне відповісти і віддячитися Богу за всі дари, але розуміє, що вона нічого взамін не може дати за так великі дари. Jedynym darem, co jest dar muczennictwa. Bratki i siostry, chcę to podkreślić, ponieważ na pewno tutaj, na tej ziemi, dużo jest ludzi, którzy stracili i stracili, którzy są muczennikiem naszych czasów. Nie tylko zaraz, w czasie wojny, za tych 11 lat, nie tylko Через ці всі різні якісь зміни, які відбуваються в нашій країні. Але думаю, що дуже багато людей є тих, які страждають, які переживають страждання і тілесні, і фізичні, і вони це все жертвують, вони це складають, все передобича Боже. І це є неймовірний дар. Тому сьогодні, коли розпочинаю це служіння в ім'я Господня, прошу Господа. Щоб мати дійсно таку відповідальність, як має Святий Петро, щоб відповідати Господу, так, Господи, я хочу бути сьогодні Твоїм знаряддям. Хочу через Тебе, в Твоїй благодаті, лікувати рани, які є, які будуть. Так, Господи, хочу сьогодні оточити всі спільноти, всі рухи. Всі різні ініціативи, які тут є, а їх дуже багато в Кам'янському, бути батьком для всіх, всіх кохати одним таким самим серцем, і буду це робити настільки, наскільки зможу. Прийняти всіх, чи це діоцізні священники, чи це богопосвячені, чи це будь-які особи, які є задіяні з усіма, і для всіх мати час. żeby przysuhować się i wspólnie budować cesarstwo tu ale na koniec kożne zapobywać pro osobiste, żeby mać ten osobisty żywy kontakt z z Bogiem w jego w taństwach. i żeby każdy święczenik każda było osoba każda wierująca ludyna w naszej diecezji kamieńspodliński wyczuwała tę lubów miłość i bliskość z Pana. Niech w tym służynni, jakie ja dzisiaj ja rozpoczynam, i o modlitwę i wsparcie was, kochani moi bracia święci, bogosławieni, bracia i siostry, myrianie, wszyscy zadzieleni w wszelkie ruchy, wspólnoty modlitewne, wszyscy, kto dzisiaj tu jest i ci, kto z nami łączy się przez Медіа через Кредо, через Радіо Марія, нехай всі сьогодні також відчують це велике прагнення, щоб в усьому і завжди було приславлене ім'я Господнє. Амінь.